I poszło.
Witamy. Dzisiaj u nas Nikodema, który odpowie nam na dwa krótkie pytania dotyczące naszego 17. Przebudzenia Mocy.
Witam bardzo serdecznie.
<laughs> Nikodem, szybkie pytanko. Co najbardziej podobało Ci się podczas tego weekendu, podczas tego 17. Przebudzenia Mocy?
Jakbym stał, a jakbym nie stał. Fragment z konferencji brata Dimy, <laughs> który mówił może o tym, że czasem nie jesteśmy do końca w tym miejscu, gdzie jesteśmy, nasze ciało, emocje, wszystko może być gdzie indziej. A skoro jesteśmy taką jednością stworzoną przez Boga, integralną, no to Bóg nas wzywa, żebyśmy ukochali to, co przed nami, nasze ciało, ręce, nogi i przestrzeń przed nami.
No i zaraz. Ania, szybkie pytanko. Jakbyś miała tak krótko jakoś zachęcić kogoś, kto jeszcze nigdy nie był na Przebudzeniu Mocy, to co byś powiedziała takiej osobie?
Że jeżeli chcesz poznać prawdziwe relacje i poznać samego Boga, który jest źródłem miłości, to to jest najlepsze miejsce, żebyś tutaj się pojawił.
Amen. <laughs> Paweł, pytanie do Ciebie. Byłeś teraz pierwszy raz na Przebudzeniu Mocy. I jakie są Twoje wrażenia, jakie odczucia po tym spotkaniu?
Bardzo pozytywnie, jakby dużo właśnie takiego uwielbienia, dużo właśnie takiego kontaktu z drugim człowiekiem. Więc myślę, że ten czas rekolekcji przyniesie obfite owoce, ale powiedzmy trzeba to wcielić w życie, żeby faktycznie mogło to wzrosnąć.
Amen.
Miłosz, szybkie pytanko do Ciebie. Co chciałbyś nam powiedzieć o wczorajszych konferencjach? Co Ci tak najbardziej utkwiło w pamięci?
Z wczorajszych konferencji generalnie podobały mi się pod tym względem, że pomogły nam zrozumieć innych ludzi i samych siebie, co uważam jest dużą wartością w dzisiejszym świecie, zwłaszcza gdzie takie niezrozumienie i brak kontaktu jest aktualnym problemem.
Emilka, pytanie z serii proste. Co najbardziej zaciekawiło Cię na tym Przebudzeniu Mocy?
Zaciekawiły mnie konferencje, bo można się było dowiedzieć coś o swojej osobowości, kim jesteś, jakie masz wady, zalety.
Fajno.
Łukasz, powiedz nam, co Ci się najbardziej podoba na tym Przebudzeniu Mocy?
Myślę, że atmosfera, która panuje tutaj jakby wśród uczestników, atmosfera takiego pokoju, zaciekawienia, braterskości, rozmów, to jest coś, co jakby sprawia, że to wydarzenie żyje.
Emilka, szybkie pytanie. Co najbardziej zaciekawiło Cię podczas dzisiejszych konferencji?
Bardzo mi się podobało świadectwo, jakie dał nasz gość i to, co miał do przekazania. No i też fajnie było się czegoś dowiedzieć o sobie, jaki mamy tam charakter, temperament.
Czego dowiedziałeś się podczas wczorajszych konferencji?
No nie, wstrzymie!
Z czym wyjeżdżasz z tego spotkania? Co byś chciał może przekazać młodym ludziom?
Tym razem mam jedno zdanie w głowie, że jeśli upadam, upadam, upadam i wciąż chcemy czegoś nowego, to z Bogiem na to nowe jest siła. Naprawdę z Bogiem na to nowe jest siła, energia i to się nie znuży. 77 razy nie, Bóg przyjdzie 78. Zawsze przyjdzie do ciebie.
Amen!
Amen!